Danie główne dwunastej edycji K S W. Oto pierwszy z zawodników. Najbardziej kontrowersyjny i nieobliczalny bokser wagi ciężkiej. Próbował już swoich sił w wielu medialnych konkurencjach. Dziś będzie konfrontować się w bezkompromisowej, wszechstylowej walce wręcz. Przed państwem Marcin El Testosteron Najman. A jego rywalem będzie... Przeciąga samoloty, dźwiga worki z cementem, a spacer z kilkuset kilogramowymi walizkami to jego chleb powszedni. Dzisiaj postanowił spróbować swoich sił w najtwardszej formule walki na świecie. Powitajmy tego, który rozdaje karty w zawodach najsilniejszych ludzi na świecie. Oto Mariusz Pudzian Pudzianowski. Mariusz Pudzian Pudzianowski!
Na tę walkę nie tylko polskie M M A, ale bardzo wielu ludzi zupełnie nie interesujących się wszechstylową walką wręcz czekało bardzo długo. Pudzian kontra Najman. Państwo słyszą, po czyjej stronie jest tutaj sympatia publiczności, ale to nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Staje naprzeciwko siebie dwóch ludzi. Między nimi jest tylko sędzia, który zaraz usunie się w cień. Będą decydowały pięści, będą decydowały nogi, będą decydowały uderzenia, kopnięcia. Kto wie, może ta ogromna masa Mariusza Pudzianowskiego, dwadzieścia pięć kilogramów cięższy i wydaje mi się, że dwieście pięćdziesiąt razy silniejszy od Najmana.
Ależ jest e, spokojny, ależ jest zdeterminowany Mariusz Pudzianowski.
O, ale mocny low kick w jego wykonaniu!
Coś nieprawdopodobnego!
Kłopoty! Kłopoty Najmana!
A w tej chwili próbuje chwycić Najmana. Low kicki to wymyślił Mirek Okniński.
Ależ awantura!
Mariusz Pudzianowski na górze.
Pudzianowski!
Mariusz Pudzianowski okłada Najmana. Hammerfisty spadają na głowę Najmana. Koniec walki. Mariusz Pudzianowski. Wielki debiut M M A. To wszystko trwało kilkadziesiąt sekund. Mariusz Pudzianowski. Narodziła się nowa, wielka gwiazda wszechstylowej walki wręcz. A kto następny? Nastula?
No i nie tak wysoko ja bym jeszcze umiejętności Mariusza Pudzianowskiego nie mierzył. Wielka eksplozywność, wielka agresja. No świetnie nastawiony do walki M M A. On ma przyszłość, on ma przyszłość.
Łukasz low kick. Jeżeli...
Świetna, świetna taktyka, przygotowanie. Dużo roboty. Ja widzę Pudzianowski numer jeden wagi ciężkiej już niedługo.
Ladies and gentlemen, your winner is Mariusz Pudzian Pudzianowski. Przez T K O w czterdziestej czwartej sekundzie walki.